To dopiero są prawdziwe nowości na C E S dwa tysiące dwadzieścia sześć. Komputer, który teraz widzicie, został wyposażony w ich najnowsze chłodzenie be quiet Dark Rock sześć I O L C D. Dlaczego L C D? Ponieważ oczywiście mamy tu wyświetlacz, ale nie byle jaki. trzy przecinek dwa cala, rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia p, jeżeli mnie pamięć nie myli, a także możliwość wrzucenia tutaj dowolnej animacji, dowolnych odczytów sensorów, a także połączenia tych dwóch rzeczy. Łącznie do czterech takich odczytów na tym ekranie się zmieści i wszystko można synchronizować właśnie z ich aplikacją, do której za chwileczkę przejdziemy, bo to jest naprawdę coś niesamowitego. Samo chłodzenie zostało wyposażone w siedem naprawdę masywnych ciepłowodów, a przy okazji też dwa wentylatory w wersji Dark Rock Pro. Wentylatory nie są całkowicie standardowe, mamy takie, tutaj widzicie, bardzo cienko wykrojony kształt, żeby zajmował mniej miejsca. Można też wybrać, aby ten wentylator poszedł wyżej. Po prostu przesuwamy go do góry w ten sposób. Nie trzeba tu niczego robić, po prostu przesuwamy go wyżej. Jeżeli w waszym komputerze uda się zastosować pamięci RAM, bo w dzisiejszych czasach nie każdy sobie można to pozwolić, to cooler można podnieść, aby właśnie zmieściły się one tutaj pod tym chłodzeniem. Kolejna nowość to be quiet Light Loop I O L C D. Chłodzenie cieczą, oczywiście też tutaj z ekranikiem, jest nieco mniejszy, mamy to rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt na czterysta osiemdziesiąt, natomiast dodatkowo mamy też R G B, A R G B dookoła. Ale co to chłodzenie wyróżnia? Bo wiecie, na rynku mamy naprawdę dużo chłodzeń, a to jest naprawdę wyjątkowe. Przede wszystkim czystość montażu. Mamy tylko jeden przewód U S B typu C wychodzący z samej blokopompy. On łączy w sobie sygnał z wszystkich elementów, czyli i z chłodzenia, i z wentylatorów, i z pompy, i z podświetlenia ekraników, wszystko, tak naprawdę wszystko. I on idzie do huba, który podpinamy przez U S B C oraz do zasilacza, aby dostać energię. Te koncentratory można ze sobą łączyć, jeżeli takich urządzeń będziemy mieli więcej, na przykład kolejne chłodzenie, inne wentylatory, może takie też do budowy w przyszłości dodadzą. I całość wygląda naprawdę bardzo schludnie. Oczywiście jest na magnes mocowany na budowę, więc wszystko można sobie ładnie poukładać. Co więcej, podświetlenie, które mam tutaj zastosowane, można synchronizować z tym, co wyświetla się na ekranie. Czyli na przykład jeżeli tutaj, tak jak w tym przypadku mamy wodę, która się kręci albo jakąś animację, to też to podświetlenie będzie się mogło synchronizować właśnie z tym, co się wyświetla. Sam wyświetlacz dodatkowo ma łącznie dwie strefy, którymi możemy sterować. Mamy takie tło, czyli tam animację, które sobie wrzucimy, zdjęcia, cokolwiek tak naprawdę, oraz do tego mamy wartości, które możemy, ale nie musimy tam stosować. Może być to sama animacja. Także jest tu dużo, naprawdę dużo możliwości konfiguracji właśnie przez aplikację, którą zobaczycie teraz. W aplikacji dokonano podziału na zarządzanie podświetleniem R G B, tym wbudowanym w obudowę blokopompy oraz wentylatory, bo one też są podświetlane, a także wyświetlacz oraz oczywiście sterowanie wydajnością samego chłodzenia. Możliwości jest naprawdę dużo i w tej rolce Wam o tym nie zmieszczę. Więcej informacji będzie na naszym podcaście, ale powiem tak, aplikacja działa natychmiastowo, bezproblemowo, jest tu mnóstwo opcji i to jest moim zdaniem w tej chwili najlepsza aplikacja, jaką widziałem do sterowania właśnie takimi rzeczami jak wentylatory, jak podświetlenie i wszystkie inne firmy się tutaj nie umywają, a be quiet pracuje nad tym, aby tą aplikacją sterować też podświetleniem, no, takim właśnie przekazanym przez płytę główną. Także jesteśmy naprawdę na drodze do bardzo, bardzo dobrej przyszłości.